Hej wszystkim! Tym razem to Wy będziecie mi mówić, co mam tworzyć na dzisiejszym odcinku, a to za sprawą tego, że wczoraj na Instagrama wrzuciłam stories, gdzie zapytałam się Was o kilka spraw i dzisiaj będę to losować i łączyć w jedno. Dałam Wam tam aż 3 zadania, abyście wypisali mi jakiś rzeczownik, przymiotnik i kolor. Będzie to polegało na tym, że ja spośród Waszych odpowiedzi wylosuję 3 zestawy, które połączę w jedno. Będzie to właśnie rzeczownik, przymiotnik i kolor, który będzie odpowiadał temu, jaki kolor ma przeważać po prostu na rysunku. Myślę, że jest to chyba w miarę zrozumiałe. A zanim jeszcze przejdziemy do losowania, to chciałabym Was zaprosić do zasubskrybowania mojego kanału, aby być z filmami na bieżąco, dlatego że wrzucam je aż 2 razy w tygodniu, w środy i w soboty. Dobra, to przechodzimy teraz do pierwszego losowania. Ok, mam tutaj story, w którym zadałam Wam pierwsze rzeczy. Zobacz wszystkie. Przewinę to wszystko, aby mieć odpowiedzi. <laughs> Jest tego, jak widzicie, bardzo dużo tutaj. Na razie nie patrzę, jakie to są przymiotniki, bo to są przymiotniki chyba, żeby mieć po prostu niespodziankę. Mało ile to się będzie teraz ładować. Okej, mamy już końcówkę, więc lecę teraz tak. I może ten po prawej. Szklany. Uuu, fajnie. K doda 200 821. Dziękuję za odpowiedź, lecimy dalej. I mamy już następne odpowiedzi. W ogóle od tego, kiedy Wam zadałam te pytania, minęło chyba z 10 godzin. Nie wiem, widzicie właśnie chyba, ile mniej więcej minęło, ale <laughs> zobaczcie, jak dużo jest tych odpowiedzi. Cały czas się przestawiają. Widzę kątem oka, jak tylko lecą. Jeszcze. Jeszcze. Okej, mamy już końcówkę, bo nic dalej nie idzie. No i teraz wylosujmy, <laughs> żebym w nic nie kliknęła przypadkiem. Przymiotnikiem, czyli co będziemy szklanego dzisiaj rysować. Po lewej stronie może teraz wybiorę. Gąbka! Szklana gąbka! O mega, nigdy nie rysowałam <laughs> szklanej gąbki. Kto się w ogóle taką będzie myć? Dobra, czyli Dawideku 03 to Twoja odpowiedź. I lecimy dalej z podaj jakiś kolor. No i teraz przewodnim kolorem do szklanej gąbki będzie... Przewijam, przewijam, przewijam. Okej, nie, jeszcze. <laughs> Myślałam, że to już, bo coś chyba się zacięło.
Dobra, mamy. Czyli kolorem przewodnim szklanej gąbki będzie kolor... Czekajcie, po prawej czy po lewej? Może znowu po lewej. Czerwony. Mam akurat czerwony na sobie, czyli Juno 123. Twoja odpowiedź idzie do pierwszego rysunku, więc zaczynamy szklaną gąbkę w przewodnim kolorze czerwonym. Rysowanie czas zacząć. Właśnie montuję ten film, jeszcze zanim przejdę do głównej kwestii, <laughs> chciałam Wam wyjaśnić, bo wcześniej nie do końca dobrze powiedziałam to, o co mi chodzi. Byłam chyba zbyt podekscytowana tym, że po prostu losuję, ale chodziło mi o to, że kolorem przewodnim danej rzeczy, która będzie na rysunku, będzie właśnie ten kolor, który wylosuję. Nie, że całkowicie rysunek będzie się składał tylko z tego koloru, ale że będzie on uwzględniony na danej rzeczy. No i nie byłabym sobą, gdybym nie zrobiła tego troszeczkę inaczej. Wspominałam Wam, że nie wylosowały mi się żadne, nie wiem, pałace, ludzie, potwory i tak dalej, ale pomyślałam, że można by z tego zrobić po prostu ilustrację, która będzie miała w sobie właśnie daną rzecz z danym kolorem. Pierwszy rysunek będzie przedstawiał szklaną gąbkę w kolorze czerwonym. I moją pierwszą myślą było narysowanie gąbki takiej, wiecie, do mycia naczyń, leżącej koło okna. Po prostu taki normalny rysunek rzeczy, <laughs> bardziej może martwej natury, ale ja tak nie lubię rysować martwej natury, to jakoś mi zostało właśnie ze studiów, gdzie mieliśmy zawsze malowanie i rysowanie i to było normalnie, och, no po prostu nie do końca mnie to interesowało, nie wyglądały one dobrze. Wolałam jednak rysować ludzi, nawet gdybyśmy mieli sobie sami nawzajem pozować, co również się zdarzało. Także wpadłam na pomysł, że zrobię scenę taką spod prysznica, gdzie dziewczyna stoi do nas tyłem. No i oczywiście myje się, ale właśnie tą gąbką szklaną i widać jej jedynie plecy. Powiem Wam, że ta pozycja była dość skomplikowana ze względu na rękę, z którą miałam dość duże problemy, bo najpierw porobiłam sobie szkice, jakby miało to wyglądać. Próbowałam może od boku dołożyć tę rękę, od góry, od drugiej strony, no i pomyślałam, że chyba najbardziej naturalnie będzie to wyglądało, przykładając ją tutaj, wiecie, przy uchu, przy szyi. I chciałam, żeby rzucała się ona w oczy, dlatego resztę zrobiłam taką stonowaną, a ta czerwona, szklana gąbka jeszcze jest otoczona białą pianą, która no, dodaje w sumie takiego kontrastu. I kolejnym wyzwaniem było także stworzenie gąbki właśnie w tym materiale, czyli w szkle, aby to prześwitywało, żeby było szkło czerwone, no i żeby jakoś odbijało też światło, żeby to po prostu wyglądało jak szkło. I wydaje mi się, że poprzez zostawienie całkowicie białych, no jak biel kartki odbłysków, udało mi się uzyskać efekt szklistości. I nie chciałam, aby ona była jakaś taka równomierna w owalu, tylko lekko zwężająca się, po prostu taka, no, nierównomierna.
Dobra, mamy już. No i wylosujmy może... No chyba jakoś nie wiem, co tu się dzieje. Co będziemy po prawej stronie? Łobuzerski. Weksi 98. Dobra, i drugie losowanko, czyli rzeczownik. I co teraz będzie do łobuzerskiego, do narysowania? W ogóle jak narysować łobuzerski? Okej, i wszystko to teraz po prawej stronie i losowanie będzie tu. Cytryna! <laughs> Łobuzerska cytryna! Amelia Mela C. O, widzę, że dałaś tu dużo odpowiedzi. No i to bardzo ładnych, domestos <laughs> nawet. Także łobuzerska cytryna. No to będzie po lewej stronie tym razem. Różowa! Czy to będzie wyglądało jak cytryna? No dobra, także zaczynamy drugie rysowanie.
W tej pracy miałam także lekką zagwozdkę i pierwszą moją myślą było narysowanie takich bardziej bajecznych cytryn, które tańczą i coś tam się dzieje. Wiecie, że jedna jest taka łobuzerska, a druga na tym niestety cierpi. Rozrysowywałam sobie też trochę cytryny, jakoś tak fajnie mi się to szkicowało, robiłam to na osobnym szkicowniku, a nawet bym powiedziała, że notesie, bo dostałam kiedyś taki z Moleskine, zwykły notes z cieniutkimi kartkami i sobie porysowałam trochę ołówkiem, zwykłym grafitem. No i po mojej pierwszej myśli naszła druga, gdzie rysuję postać, która jakby strzela tą cytryną, że jest ona, nie wiem, takim żołnierzem, lekko zamkniętym może w grze. A później przeszłam jeszcze do kolejnego pomysłu, gdzie narysowałam jakiegoś faceta, takiego elfiego, który też trzyma na pewnej wysokości cytrynę i <laughs> nią jakby sika, ale okej, mówię, na tym kanale nie będę przecież takich rzeczy rysować. Także powróciłam do mojego drugiego pomysłu, tylko trochę go zmieniłam, bo jednak wydawał mi się zbyt oczywisty. Bo tutaj też nie chodziło za bardzo o to, że ta postać jest łobuzerska, a o to, że cytryna ma być łobuzerska. Także trzeba wykorzystać różowy, łobuzerski i cytrynę. Także jak widzicie, narysowałam postać, która jest za maską. I jest to specjalna maska. Ma na sobie taką czapkę z cytryny i generalnie Można by powiedzieć, że produkuje cytryny, jest to pani cytryna. No niekoniecznie jest ona człowiekiem, ale ma człowiecze kształty, ubrana jest w taki pancerz, który chroni przed sokiem. Na swoich butach ma również jakieś dodatkowe cytrynki, no i leżą również naokoło. Wiecie, ona mieszka w takim pomieszczeniu, gdzie leżą cytryny i po prostu produkuje, produkuje, później ktoś przyjeżdża, zabiera. No i tak się okazało, że jedna z tych cytryn nie była taka jak inne, czyli nie była ani żółta, ani nie zachowywała się dobrze. Była po prostu różowa i tryskała non-stop tym sokiem, <laughs> który, jak wiecie, jest kwaśny i trzeba się w jakiś sposób przed tym zabezpieczyć, żeby nam na przykład nie wpadło do oka. <laughs> Dlatego tutaj mamy taką dziwną maskę, która ma takie matowe wejścia na oczy. To znaczy, no, to nie są <laughs> chyba wejścia, ale po prostu osłonki. I jak widzicie, sama cytryna zachowuje się łobuzersko, rozkroiła się i po prostu chciała chyba wyjść z tego świata. Generalnie taki bardziej zabawny rysunek, nie jest nic takiego stonowanego. No tutaj troszeczkę poszalałam. Zastanawiałam się też nad tym, czy zrobić jakieś tło, czy zostawić raczej takie zwykłe, ale dodałam z tyłu taki strumień światła, który jest w kolorze cytryny. Możecie zwrócić też uwagę, że nie rysuję takich póz jak zawsze, trochę z nimi kombinuję ostatnio, również rozrysowuję, bo zwracam uwagę na to, że na przykład ktoś pisze, że ciągle rysuję to samo, ale wydaje mi się, że też nie rysuję ciągle tego samego, bo staram się, aby każde wyglądało trochę inaczej. Także w pierwszym mamy pozę od tyłu i też no, nie do końca ubraną. Drugie mamy pozę taką dziwnie stojącą, przyglądającą się tej cytrynie.
Ok, i trzeci już przedostatni rysunek. Najpierw rzeczownik, jak widzicie, przewinęłam do końca. Po lewej stronie wybiorę, a raczej wylosuję czerwony. Co? Ej, nie, to nie może być, bo to jest do koloru, nie chcę czerwonego. Ale w sumie, no jaki <laughs> może być. Ale skoro mamy kolor, to weźmy po prawej stronie. Piękne? Piękne, czyli piękny, piękna, piękne. Jakub Piliec. Myślę, że to będzie fajne. I teraz rzeczownik. Dobra, mamy. No i będzie piękny, albo piękna, albo piękne po prawej stronie.
O, coś mi się... <laughs> Dobra, coś mi się nie ogarnęło tutaj. Po prawej stronie but. Piękny but. Melancholina. O, ale ładna nazwa. Kurczę. Jestem ciekawa w ogóle, jakie odpowiedzi dawaliście i ile jest powtarzających się kolorów i odpowiedzi. Ale jest ich naprawdę bardzo dużo. Po tych 10 czy 11 godzinach jestem pod wrażeniem. Okej, więc kolorem, jaki będzie piękny but głównym kolorem po prawej stronie. Liliowy taki jasny fiolet. <laughs> Quetsiyah. Fajna nazwa, okej. Dobra, <laughs> liliowy taki jasny. Nie no, mega. Dobra, no to zaczynamy już rysowanie ostatniej rzeczy i jestem w ogóle w szoku, że ani razu nie wyszedł nam żaden człowiek, żaden potwór, ani nic skomplikowanego, nawet żadnego pałacu mi... Nie no, może mi daliście, że jakiś pałac do narysowania, ale akurat dzisiaj mi się to nie wylosowało.
Okej, właśnie słyszę, że przed chwilą mówiłam o tych ludziach i o tych zamkach, <laughs> więc mogliście być nieco zdezorientowani przy ostatnim rysunku, ale tak to jest, jak się nagrywa, tak wiecie, jedno losowanie po drugim, po trzecim, a chciałam, aby Wam się lepiej oglądało i po prostu wkleiłam te wstawki pomiędzy rysowanie. Tutaj mamy takie dość normalne połączenie, ale też z jakby głębszym przekazem, bo piękny to jest naprawdę przymiotnik taki względny, że nie dla każdego piękne będzie to samo, każdy piękno postrzega w zupełnie inny sposób. Dla jednego piękne może być coś totalnie, nie wiem, totalnie znoszonego, dla innego piękne może być totalnie luksusowe i każdy ma jakieś tam swoje gusta, które czasami też można zachować dla siebie, aby nie ranić uczuć innej osoby. No i pierwszą moją myślą było ukazanie buta jako miss. Nie wiem dlaczego, ale jakoś wybory miss czy mistera mi tak za bardzo nie leżą, no bo przecież każdy człowiek jest piękny, każdy na swój sposób, po prostu inaczej żyje. I takie, no nie wiem, ocenianie wydaje mi się trochę zbędne. Dlatego też nie szalałam za bardzo z designem buta, narysowałam zwykłą szpilkę jednokolorową, później troszeczkę dodałam błysku, żeby jakoś tym pięknem raziła, no nie wiem. I ma na sobie również przepasaną szarfę czy wstęgę z tytułem Miss oraz koronę na samym szczycie. Stoi na podejście, na którym są również dookoła niej kwiaty. Zrobiło się tu troszkę, no nie wiem, poważnie przy tym rysunku, ale chciałabym Wam właśnie przekazać, że każdy z nas jest piękny i każdy zasługuje na szacunek i powinniśmy się traktować naprawdę równo, I każdy z nas może być taką miską, jak <laughs> właśnie ten mój dzisiejszy but. Okej, może nie jestem aż taka dobra w tego typu pogadankach, no bo czasami nie wiem, jak coś przekazać tak, abyście to dobrze zrozumieli, ale naprawdę się staram i z całych sił chciałabym Wam przekazać po prostu inspirację poprzez moje filmy, żebyście się nigdy nie poddawali, abyście naprawdę dążyli do celu, chociaż bywają zarówno wzloty, jak i niestety upadki. Chciałabym jeszcze powrócić do tego rysunku, bo stwierdziłam, że tutaj wykorzystam trochę więcej kolorów i to właśnie nie takich, które aż tak idealnie do siebie pasują, żeby jednak ten rysunek nie był taki oczywisty. No nie wiem, praca, która przedstawia but, a ja mam po prostu, jak na nią patrzę, wiele różnych emocji. Czy to jest normalne? No ja myślę, że jak najbardziej tak.
Okej, no i w tym filmie to już by było na tyle. Dajcie mi koniecznie znać, czy taki odcinek przypadł Wam do gustu i czy chcecie więcej angażowania w to Was. Właśnie na Instagramie zawsze jest coś ciekawego, więc w ten sposób jest mi najłatwiej Was zaangażować właśnie w powstawanie takich odcinków. I dajcie mi też znać, który rysunek przypadł Wam najbardziej do gustu. Tutaj macie 3 opcje. No i ja zapraszam Was oczywiście na mojego Instagrama. Macie nick, link, <laughs> login. Nazwę moją macie tutaj na ekranie, a my widzimy się już w następnym odcinku w sobotę i w środę, w środę i w sobotę o 15 i o 9, także do zobaczenia i pa!